Nieoczekiwaną sytuację, jeżeli chodzi o pion pediatryczny w szpitalu. Mianowicie dwoje lekarzy etatowych oddziału niestety od dnia wczorajszego właściwie przebywa na zwolnieniu lekarskim. W związku z tym na okres 2 tygodni musimy zawiesić pracę oddziału pediatrii. Nie oznacza to oczywiście, że miasto pozostaje bez <clears throat> zabezpieczenia, jeżeli chodzi o pediatrów, ponieważ wszystkie dzieci wymagające tego będą, te, które będą skierowane do naszego szpitala, będą pozostawały pod opieką, będą badane, natomiast niestety będą odsyłane do ościennych szpitali. Oczywiście o całej sytuacji zawiadomione jest starostwo, Urząd Wojewódzki, Urząd Marszałkowski, wszystkie należne instytucje. Liczymy na to, że lekarze wrócą w zadeklarowanym terminie, wyzdrowieją, czyli wtedy od dnia 30 września planowalibyśmy powrót do w miarę normalnej pracy pionu pediatrycznego w Ostrowcu. Bardzo prosimy Państwa o zrozumienie tej sytuacji. Jest ona całkowicie niezależna od nas, no bo choroba jest chorobą. A nie jesteśmy w stanie na to nic poradzić. <clears throat> Proszę kolegów z przychodni, z podstawowej opieki zdrowotnej o współpracę w zakresie pediatrii, bo to po waszej stronie w tej chwili będzie zdecydowanie większe obciążenie ilością dzieci, ze względu na to, że nie jesteśmy w stanie ich hospitalizować. Codziennie w oddziale jest dwie panie pielęgniarki pediatryczne, które w razie gdyby trafiło się dziecko wymagające natychmiastowej pomocy, oczywiście razem z lekarzami będą się tymi dziećmi zajmować. O całej reszcie będziemy informować na bieżąco. Ta sytuacja na pewno pokazuje, co dzieje się w pionie pediatrycznym w ogóle, nie tylko w szpitalu w Ostrowcu, ale myślę w całej Polsce, bo patrząc na statystyki, to chyba brakuje nam w tej chwili o trochę ponad 800 pediatrów do tego, żeby pion pediatryczny mógł normalnie funkcjonować. Ponad 2000 internistów chyba i 1000 kilku chirurgów. Pamiętajmy o tym, że w szpitalach gro pracujących lekarzy to są lekarze emeryci. I tu niestety trzeba się liczyć z tym, że mogą być problemy zdrowotne. U nas mamy jedną osobę w trybie rezydenckim, która rozpoczęła specjalizację z pediatrii, no ale nie może jeszcze samodzielnie pracować, w związku z tym jeszcze troszeczkę minie, zanim będzie mogła podjąć pracę. Będziemy informować Państwa na bieżąco.
Ile dzieci?